Szefie! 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 Ono! Ej! Ej! Potrzebuję na skok kogoś na hurtownię Jaboli. Idziesz dzisiaj?
To długo?
Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją.
Dobra.
A o której?
No, który masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Weź łom i siekierę, dobra?
Dobra. Dobra.
Ty też idziesz? Idziesz na skok? Na hurtownię Jaboli, na skok?
Co?
Na hurtownię Jaboli, na skok. Idziesz.
Nie.
Czemu?
Gdzie?
Ty masz rower. Ej.
A gdzie to jest?
Mikulczyca.
No chuj.
Nie piszesz się? A ty piszesz się, nie? A umyjesz uszy?
Dobra, mówię ja.
Dobra, to nara.